Tu mimilps13. Zapewne jeszcze tego nie wiecie, ale mam nowy kanał na YouTube. Tak, jest, nosi nazwę The Pinky LPS. No i co tam? No, jak tytuł głosi, mam wam pokazać teraz moje rysunki LPS i jeden rysunek z My Little Pony. No to zacznijmy od Pet Shopów. Sorry, że słabe światło, ale jest noc. Brooklyn, taki jamniczek. To pastelami trochę niewyraźne. Wezmę bardziej pod światło. <laughs> Nie no. Tutaj tak, jak widzicie, że to jest zamazane, to tak. To prawda, takie, tylko że to jest na zielono w telefonie, czy tam no u mnie w telefonie, bo nagrywam telefonem, jest czarne. Następny jest byk. Maciej. On jest brązowy, ciemny, wydaje się jasny. Tak, głowa kotka, pewnie go znacie, Lulu. Też trochę jakby czarny. Ślimak Ola. Następna kartka to taki pies na macie do tańczenia. Długo mi zajęło rysowanie tych, o. Dzisiaj rano go narysowałam, a przynajmniej mi się tak wydaje. Nie, dzisiaj rano go narysowałam. Miałam jeszcze gdzieś znaleźć zeszyt swój z rysunkami, ale nie znalazłam. Kula disco. Tutaj takie mata do tańczenia i piesek. Teraz jest jaśniej. O, tak cały rysunek. Tutaj ma trochę plamki, ale nie miałam pomysłu na tło. I następny rysunek. W mojej kartce. A to nie, to, a ta Fluttershy z My Little Pony. Nie wiem, jak to się pisze. Dobra. Ona niby leci, no nie? Znaczy biegnie, bo skrzydło ma złożone. Znaczy motylki, trochę niewyraźne. I niby biegnie. Nie wyszło mi, ale ja nie mam talentu do rysowania. Dobrze. I jeszcze jeden rysunek to... Tadam! Wygląda z daleka. Nie mam talentu do rysowania, od razu mówię. Ten mi chyba ładnie wyszedł. Nie wiem, sami ocencie. Własne kucyki. Skorzystałam ze strony internetowej. Przerysowałam sobie kilka kucyków.
Księżniczka Zoe. Kucyk Charlotte. Księżniczka Daisy. Dobrze, może szczegółowo. Ogon. Jej cień. I róg. Napis. Oko. <laughs> Dobra, tak szczegółowo to nie. Charlotte. Oko trochę za czarne mi wyszło. A kropki takie podobnie jak Applejack. To nie jest kończyna, tylko serduszka. Trochę się złączyły i ich nie widać. Ogonek. No i dobra. Następna jest księżniczka Daisy, znak krzyżyka. A księżniczka Zoe ma znak różdżki. To nie jest książka, tylko skrzydło. Dobra, ona ma takie włosy, takie skrzydła podobne jak Rainbow Dash. Chociaż Rainbow... Tutaj jak widzicie te jakby to są takie specjalnie, bo ona leci w powietrzu i lata. Macha skrzydłami. No dobra. Jeszcze mam jeden rysunek, ale to taki stary. Zaprojektowałam jakiś strój niby, ale nie wychodzi mi to. Ja, Matylda. Tutaj ja, Matylda. Tutaj mój pies Irys. Że teraz gra rolę miśka. To już koniec. Pa!